Cześć! W tym wideo pokażemy Wam najpiękniejsze i najciekawsze miejsca Madery i powiemy wszystko, co musicie wiedzieć, zanim tam polecicie. Ta strzelista wyspa pośrodku oceanu ma kilka stref klimatycznych. Na poziomie morza, a raczej oceanu, panuje klimat tropikalny. Na wysokości kilkuset metrów mamy gęste lasy, zwykle skąpane w chmurach albo mgle, a na górze, a na górze klimat typowo wysokogórski i to od góry zaczynamy. Zaczniemy od razu od największej atrakcji Madery, Pico do Arieiro. Z Funchal droga na szczyt zajmuje około godziny.
O kurde, ale sztos. Dojechaliśmy właśnie na pierwszy parking pod samym szczytem. Na samym szczycie znajduje się jeszcze jeden parking, na który właśnie podjedziemy, albo sobie już po prostu podejdziemy. Genialne są warunki, piękne słońce, a na dole inwersja termiczna.
Dobra, zrobisz mi tu fotę?
Przechadzające się chmury, no prawdziwa magia, szczególnie na zachód słońca. Ale przed wjazdem na górę koniecznie sprawdźcie kamerkę internetową, bo możecie nie mieć tyle szczęścia.
Kamil tam już ustawia kadry, ale naprawdę ze wszystkich stron jesteśmy nad chmurami. Więc sztos na sztos takich warunków. No szczęście mieliśmy z tymi warunkami. Jest naprawdę, naprawdę przepięknie. Chwilę na oddech. Idziemy po stronie wschodniej teraz. No ale zaraz będziemy mieli fajny widok na obydwie strony.
Zobaczcie to, kompletny kosmos.
Zachód słońca. Naprawdę przepiękne miejsce. Nie wiem, czy na sam zachód zachód najfajniejszym miejscem nie byłoby jednak to obserwatorium, czy to radar, który jest na górze, czyli szczyt samej góry. Nie byłoby najlepszym miejscem na zachód słońca, ale tutaj tak był, był sztos.
Kolejnego dnia wróciliśmy w to samo miejsce. Zaczyna się tutaj najbardziej znana trasa i dosyć wymagający trekking na najwyższy szczyt Madery, czyli Pico Ruivo. <laughs> Tak, naprawdę się tak to wymawia. Kolejnego dnia pogoda nie dopisała. Mimo to z Kamilem ruszyliśmy w drogę. Wiało tak mocno, że niektórzy, nie mogąc utrzymać się na nogach, musieli siadać na schodkach.
Wow. No, będzie hardcore. Tam jest, tam widzimy ludzi, a tam na grani jest ścieżka dalej. Sztos, nie? Idziemy właśnie granią. Pokażę wam, jak to wygląda. Na razie w dół, ale to nie jest najgorszy odcinek jeszcze.
Szlak ma dwanaście i pół kilometra i ponad tysiąc trzysta metrów przewyższenia, więc dosyć dużo, ale z drugiej strony na wszystkich odcinkach są właśnie takie schody, więc technicznie trudny nie jest.
Wow. Co tu się dzieje, stary?
Peter, staniesz tam, albo dobra.
Nieźle, dlatego właśnie z Kamilem nie wiedzieliśmy, gdzie kończy się szlak i gdzie przychodzi. Bo po prostu tutaj jest przeciągnięty tunel przez szlak. To dopiero sztos, zobaczcie to. I przejdziemy na drugą stronę doliny dzięki temu. Wow, niesamowite, naprawdę. Dobra, wchodzimy. Zobaczcie na to zejście, nie wiem, czy tutaj wideo odda.
Gdzie my jesteśmy?
Na skarpie, nie?
A teraz będziemy przechodzić przez jaskinię.
To jest jaskinia albo tunel, nie wiem, co to będzie. Nie mam pojęcia. Nie, na gotowi na dzisiaj.
Rozwalamy system.
Tak. Idealnie się ubieraliśmy, naprawdę. Kolejne tunele. Naprawdę ta trasa jest niesamowita. Przepiękna.
Te tunele to trochę taki teleport do innego świata. Za każdym razem wychodziliśmy w inną dolinę, a roślinność kompletnie się zmieniała. Chmury zaczęły przelewać się do dolin, aż w końcu zupełnie nas zalały. Przed nami pokazał się niesamowity las białych drzew.
A można, można. Magia, co?
Super, rewelacja ten kawałek jest z tymi drzewami.
A. Dobra, zobaczcie te drzewa. One wyglądają, jakby były srebrne. Naprawdę, jakby ktoś je pomalował. <laughs> Magia. Dobra, mamy szczyt, nie? Ostatnie metry.
Szczyt zdobyty.
Zobaczcie, jakie piękne widoki za nami. Na całą Maderę dookoła.
<laughs> Widoczności nie ma, ale jest dosyć jasno, więc jest szansa, że to się jeszcze za chwilę tak zdarzy.
Całą Maderę. Trzymamy kciuki. Może się pokaże słońce.
Zaczęliśmy powrót. Pogoda dalej się pogarszała, a wiatr był coraz mocniejszy. Nie pocieszał nas też fakt, że nie spotkaliśmy już na drodze praktycznie nikogo, a nieubłaganie zbliżał się zachód słońca.
Jest stacja, mamy to!
Uh, udało się, nie było tak źle.
Zrobiliśmy, Kamil.
O ile Pico de Arieiro to było świetne miejsce na zachód słońca, to na wschód słońca genialnym miejscem jest Półwysep Świętego Wawrzyńca.
Się wydaje, że to jest.
Jesteśmy na najbardziej wschodnim punkcie wyspy. Tutaj jest taki półwysep, który widzicie za mną, który się ciągnie, to jest półwysep Świętego Wawrzyńca.
Zresztą zobaczcie sami, gdzie jesteśmy. Przez cały przylądek prowadzi trasa. My ten trekking odpuściliśmy i pojechaliśmy dalej eksplorować północ wyspy. Do poruszania się po Maderze będziecie potrzebowali auto. Wypożyczalnie są bardzo oblegane, więc warto zarezerwować auto z wyprzedzeniem. Niedaleko znajduje się destylarnia rumu, o której dowiedzieliśmy się z wideo Makłowicza, które bardzo polecamy. Akurat trafiliśmy idealnie w sezon, kiedy ten rum jest wytwarzany. Co ciekawe, wytwarzany jest ciągle według oryginalnych receptur i na oryginalnych maszynach z początku dwudziestego wieku. No szaleństwo! Do tego można wszystko zobaczyć, wszystko zwiedzić.
No trzeba, trzeba.
Super miejsce. Jadąc dalej północnym wybrzeżem znajdziecie taką dziwną skałę. Koło niej znajduje się plaża z takich wielkich czarnych kamieni, co i tak trzeba docenić, bo na Maderze plaż za bardzo nie ma.
Klimacik, ej, no nie.
Tutaj mamy właśnie miejsce z naturalnymi basenami, znaczy takimi półnaturalnymi, bo były tu jakieś naturalne baseny i zalali tutaj beton dookoła, ale bardzo fajne miejsce, bardzo tanie. pięć, nie, trzy euro za wejście i zobaczcie ten widok z tyłu, no sztosik. Sztosik, przepięknie. W tych właśnie basenach za nami jest woda z oceanu i to jest fajna opcja, bo tak naprawdę, żeby tutaj się wykąpać w morzu czy w oceanie, to zobaczcie, jakie to ostre są, jakie ostre skały, więc idzie się łatwo pociąć.
Wejście właśnie. Tajemne przejście. Wow. Zobacz, jakie w ogóle kwiaty mają te bananowce. O, to się, to się zapyla?
Wow.
Ja pierdzielę. Zobacz. Zobacz, jaki stwór w ogóle. O kurde, jakby mnie to miało ugryźć wygląda, nie? <laughs> Co?
Ta lewada bananowa znajduje się na południu wyspy, niedaleko naturalnej myjni samochodowej. Wracając do lewad, na wyspie ich nie brakuje. Byliśmy bodajże na trzech, ale chyba ta była największym sztosem.
Teraz kierujemy się na lewadę numer osiemnaście. Ten właśnie, te wszystkie lewady są ponumerowane, więc fajnie tutaj łatwo można coś ogarnąć. I tym razem ta lewada jest dosyć nisko. Wcześniej cały czas spędzaliśmy jednak na gdzieś tam powyżej tysiąca metrów, w okolicach tysiąca metrów. A tu jesteśmy nisko, więc będzie tutaj prawdziwa, prawdziwa dżungla. Bo na Maderze właśnie super jest to, że mamy tak naprawdę kilka stref klimatycznych. Na dole mamy dżunglę, mamy banany, na górze mamy takie szajer jak z Władcy Pierścieni, na, na góra góra to jest taki typowy klimat wysokogórski. Co tu się dzieje w ogóle? Lewady, które są tutaj, to są właśnie to są systemy irygacyjne, które nawożą właśnie całe rolnictwo na wyspie. Najstarsze powstały już kilkaset lat temu, no ale ciągle się ich, ciągle się ich używa. No, jak widzicie, wody na Maderze ogólnie nie brakuje, <laughs> naprawdę nie brakuje. No i właśnie te lewady ściągają tą wodę z gór w dół na uprawę i do miast.
Nie męczysz się w ogóle.
No dobra. Coś tam niby jest.
Robisz wideo, czy...
Myśleliśmy, że idziemy do wodospadu, a nie przez wodospad, który jest z tyłu na trasie. O kurde. Panie.
Sama trasa kończy się właśnie taką klimatyczną dolinką, otoczoną ścianami, po których spływa woda. Jeśli zależy Wam bardziej na krótkim trekkingu i spektakularnych wodospadach, to lewada numer sześć i sześć jeden będzie dobrym wyborem. Jeśli byliście już na Maderze, dajcie znać w komentarzach, które lewady Wy polecacie. Mglisty las, zwykle skąpany w chmurach, jest jedną z bardziej znanych atrakcji Madery.
Okaże się, że więcej zdjęć zrobimy telefo- telefonami.
Trafiliśmy wreszcie kiepską pogodę. W zamglonym lesie. <laughs> Jest faktycznie zamglony. Zobaczcie za mną, ale jest też w cholerę zimno. Naprawdę zimno.
Jest to oczywiście bardzo fajne, klimatyczne miejsce, ale takich lasów na Maderze no nie brakuje. Funchal to tak naprawdę jedyne duże miasto Madery, gdzie mieszka prawie połowa jej populacji, czyli ponad sto tysięcy ludzi. Jest to świetna baza wypadowa, nie jest to co prawda Lizbona, ale znajdziecie tu kilka fajnych knajp i targów. O ile Funchal nie ma aż tak dużego starego miasta, to okolice fortu są bardzo klimatyczne.
Kolejny przystanek na Maderze. Jesteśmy w ogrodzie botanicznym. Można tu dojechać albo sobie właśnie taksówką, gondolą z samego dołu, wejście piętnaście euro, no i zobaczymy, co tak naprawdę, czy warto.
Madera to górska wyspa, która pnie się wysoko do góry i może dlatego była wyspą bezludną, kiedy odkryli ją Portugalczycy w tysiąc czterysta osiemnastym.
My tak.
Chociaż już wcześniej znana była starożytnym. Okazała się też świetną bazą wypadową do Nowego Świata. Madera jest nazwana Wyspą Wiecznej Wiosny, bo przez cały rok panuje tu dosyć łagodny klimat. Średnia temperatura latem to dwadzieścia cztery stopnie, a zimą dziewiętnaście. Temperatura zależy oczywiście od wysokości, a Madera jest górską wyspą, więc kurtka puchowa i przeciwdeszczowa nie będzie nigdy złym pomysłem. Zimą jest zdecydowanie większe prawdopodobieństwo deszczu, ale też bilety lotnicze i noclegi są tańsze. Tak jak wspominałem, po Maderze najlepiej poruszać się samochodem, no ale przez strome podjazdy nie jest to zawsze najłatwiejsze, więc chyba warto wziąć auto z automatem.
Madera to naprawdę magiczne miejsce, szczególnie na aktywny wypoczynek. Jeśli lubicie plażowanie czy zwiedzanie miast, może to nie jest miejsce dla Was, ale jak uwielbiacie góry, to zakochacie się w tej wyspie. Do następnego!